Ale mam spanko, moi drodzy. Jest godzina jedenasta siedemnaście. <laughs> Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaczynam odcinek, który będzie się ciągnął za mną przez kolejne trzy dni. Mianowicie, zamówiłam sobie dietę sokową, dietę oczyszczającą, taki detoks, dlatego że kurde molno wróciłam do wagi z Z postanów. <laughs> Postanów waży, ważyłam pięćdziesiąt dziewięć kilo, później schudłam na keto do pięćdziesięciu trzech i teraz znowu tyle samo ważę. Przydałoby się wrócić na to keto i miałam takie podejście o krokiet, łapię ważkę za oknem. Ja ogólnie bardzo dobrze się, się czułam na keto, lubiłam tą dietę. Też bardzo jakby widziałam po sobie różnicę. Pamiętam, że jak pojechaliśmy do Dubaju, to miałam taki fajny brzuch, serio. Teraz już nie mam takiego brzucha. <laughs> I ostatnio miałam nawet podejście trzydniowe, czy tam czterodniowe, ale codziennie tak mnie bolał brzuch i tak się źle czułam. Bo generalnie wiem, że tak jest po prostu na keto na samym początku, że organizm się musi przyzwyczaić do tego, że nie, nie przyswaja się im węgli, musi się karmić tymi tłuszczami. E, I no zdarzy się, że się czujecie gorzej, ale ja naprawdę czułam się okropnie, do tego stopnia, że jak budziłam się, obudziłam się tego czwartego dnia, to tak mnie bolał brzuch, że ja nie byłam w stanie się podnieść z łóżka przez, przez jakiś czas, dopóki mi to nie przeszło. No i stwierdziłam, że no rezygnuję. I dlatego chcę sobie zrobić właśnie taki detoks, takie oczyszczenie trzydniowe i myślę, że potem będzie mi łatwiej, bo ogólnie się też tak mówi, że jak się przechodzicie na tą dietę, ojej, jak się tuli do okna, <laughs> do Ani. <laughs> Nie mogę się skupić. No, ogólnie jest tak, że jak chcecie przejść na keto, to często są rady, żeby właśnie zrobić sobie kilkudniową głodówkę albo właśnie zrobić sobie po prostu dietę oczyszczającą, ale to nie do końca jest w sumie za każdym razem jakieś pożądane. Oglądałam filmiki takiego gościa, który się zna na tym i mówił w sumie, że to nie jest aż takie potrzebne, no ale ja chcę sobie zrobić i przy okazji mieć z tego odcinek, powiedzieć wam, jak działa taka dieta sokowa. Będę wam pokazywać te soki, ile mają kalorii i wszystko, ale najpierw wyrzuciłam tam przed chwilą kartkę, bo zrobiłam sobie wczoraj badania krwi. Tak z ciekawości po prostu i po tych trzech dniach zrobię sobie kolejne badania krwi, żeby zobaczyć, czy cokolwiek się zmieniło i chcę, zostawię wam tutaj screeny. Ja sobie, ja nie, patrzy, nie patrzyłam yy, w te wyniki jakoś tak szczegółowo, tylko tak sobie przeleciałam, widziałam, że tam no niektóre rzeczy zostały przekroczone. Tu widzę, że mam wszystko w normie, te leukocyty, erytro, erytrocyty mam trochę poniżej normy, ale to tak nie, niedaleko. Tu jakiś O B. Mam wynik dwadzieścia jeden, a powinnam mieć do piętnastu. Dobra. Skoro już badania mamy omówione, razem z sokami dostałam oczywiście instrukcję. Soki wypijaj w, równ- w równych odstępach czasu, najlepiej co dwie trzy godziny. E, mam tutaj po kolei wypisane soki, które powinnam stosować i dostałam też miarkę, żeby się zmierzyć. Zmierzę się w biodrach i w talii. siedemdziesiąt jeden? Tak by wychodziło. No, tak siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt osiem. Dobra, wejdę jeszcze na wagę, ja już się ważyłam wcześniej rano, ale dla formalności, żebyście wy też widzieli.
Mucix, będzie ci tak nudziło.
Wiem.
pięćdziesiąt dziewięć i siedem kilogramów. No, w porządku. Czyli tak, według rozpiski muszę wypić sok, który nazywa się Moje Szczęście. Zobaczymy, co tam mamy i czy będę szczęśliwa po tym soku. Mamy tu tak, imbir, cytryna, jabłko, kurkuma i sól himalajska.
Pij to na raz, te, te soki, serio.
<laughs> Dobra.
Chyba, chyba, że jakiś będzie dobry, ale wszystkie, które są takie średnie, pij na raz, bo jest mega, w sensie ja tak miałem, że, że jak później pijesz jakiegoś, jakiś sok, nie wiem, pewnie ta moja rozkosz to pewnie jest jakiś k***a burak, coś tam, tam nawet nie ma nic, tam jest tam jedyny, jedyny owoc, który jest w miarę dobry, to jest cytryna, a tak to są jakieś dziwne rzeczy i, i to jest dziwne.
No, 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 no.
A ten brzmi smacznie.
No brzmi smacznie, ta sól mnie nie przekonuje, ale mamy tutaj tak, w stu mililitrach mamy czterdzieści sześć kalorii. To mało, to bardzo mało. Myślałam, że one są bardziej takie...
Nie, właśnie mają mało kalorii i przez to nie dość, że będzie ci nudziło, to jeszcze będziesz bez energii przez trzy dni.
A ja myślałam właśnie, że one są takie bardziej syte, no ale dobra. Pachnie ładnie, jak imbir. Lubię imbir. Hmm, no nie jest najgorszy, ale nie jest też jakiś... Nie jest sok, który kupiłabym sobie tak, żeby pić. No, czuć ten, ten imbir takim, no taki zostawia posmak dziwny na końcu języka i na gardle taki ostry. No, także co? Zaczynam mój dzień, powiedzmy, że od jedenastej. Widzimy się za dwie trzy godzinki przy kolejnym soczku. A jeżeli taki film wam się spodobał, to zostawicie oczywiście łapki w górę, bo zapomniałam powiedzieć. I subskrypcję, żeby być ze wszystkim na bieżąco. No. Moi drodzy, zanim zaczniemy odcinek, chciałabym jeszcze na chwilę się zatrzymać i opowiedzieć Wam o Letyshops. Letyshops jest to taki serwis cashback, który pozwala Wam zwrócić część wydanych pieniędzy w internecie i polega to na tym, że Letyshops współpracuje z ponad trzema tysiącami sklepów w Polsce i w zamian za reklamy na ich serwisie każdy z tych danych sklepów płaci Letyshops jakąś tam prowizję, z czego oni oddają od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent tej prowizji swoim użytkownikom w postaci cashbacku, który możecie sobie później wypłacić jako realne pieniądze na swoje konto bankowe lub na PayPala. Ja sama często robię zakupy przez internet i głównie ten mój cashback zdobywam na sklepach <laughs> zoologicznych, ale macie tu naprawdę duży wybór. Od sklepów elektronicznych, czyli jakieś MediaMarkt lub Media Expert, po sklepy odzieżowe, Allegro czy Empik, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Dodatkowo co kilka dni różne sklepy mają w swojej ofercie cashback razy pięć lub nawet razy dziesięć, więc trzeba być czujnym i obserwować, jakie tutaj <laughs> akurat się znajdują promocje. Rejestracja jest banalnie prosta, wystarczy tak naprawdę kilka kliknięć i gotowe. Od razu możecie zacząć oszczędzać swoje pieniążki. Link do rejestracji macie w opisie, a teraz zapraszam Was na odcinek. Moi drodzy, jest godzina trzynasta pięćdziesiąt jeden i jestem mega głodna już, więc musimy teraz wypić zielony soczek. Okej, jest tutaj, nazywa się Moje Piękno, a to nie miało być jakieś inne? Moja młodość powinna być. O, oszukane. Okej, tu jest. Odczułam pierwszy głód tak około trzynastej dwadzieścia, już mi tak burczy w brzuchu, ale czekam na ten moment, kiedy jesteście tak głodni, że zapominacie o tym głodzie i wasz żołądek zaczyna się sam zjadać i wiecie, już nie odczuwacie tego tak mocno. Co my tu mamy? Jarmuż, chlorella?
Cytryna i jabłko, co to jest chlorella? No dobra, wartość energetyczna czterdzieści sześć kalorii. Dobrze, że mam jakoś w miarę ten dzień dzisiaj zaplanowany. Zaraz idę na zakupy z Izą. Jezus, już jestem taka osłabiona, że nie mogę otworzyć butelki soku. No dobrze, że mam jakoś w miarę ten dzień zaplanowany, to się przynajmniej nie będę nudzić. No pachnie... O Jezus! No pachnie źle. Ale nie smakuje aż tak źle na szczęście. Dobra, walę sok na raz i lecę na zakupy. Moi drodzy, godzina szesnasta, idę po kolejny sok. Chwila, muszę sprawdzić. Moja miłość. O, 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 mam. Widzę, że coś tu pływa. Chyba jakieś nasionka, jakiś miąższ. Hmm, hmm, hmm. Skoro mnie widać, skoro mnie słychać. W ogóle śmieszne, zawsze, za każdym razem jak ja nagrywam z siebie sama, to mam takie różne statywy profesjonalne. Na przykład teraz stoicie na zgrzewce butelek. Cały dzień w ogóle dzisiaj piję wodę, bo nie mogę pić nic innego. W sensie mogę pić herbatę i kawę, oczywiście bez cukru, ale no ja nie lubię takich, a poza tym lepsze są efekty podobno jak się pije suchą wodę, więc piję wodę z cytryną, której nie cierpię. Przyniosłam sobie nawet całą zgrzewkę z garażu, a ja naprawdę nie, nigdy nie chodzę do tego garażu po wodę, bo po prostu nie lubię, co jest złe. Powinno się pić wodę, pijcie dużo wody. Tak, co my tutaj mamy? Malina, truskawka, jabłko, świeże mięta. O Boże, ale to będzie dobry sok. I też ma czterdzieści pięć kalorii. Hmm. Mhm. O Jezus, ale dobry soczek. Ale ogólnie, jeżeli chodzi o takie moje samopoczucie, no to jest godzina szesnasta i czuję się tak lekko osłabiona. Czuję, że, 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 że coś jest nie tak, że powinnam już coś zjeść. Na szczęście nie mam dzisiaj do roboty jakichś super wymagających skupienia rzeczy. Byłam właśnie na zakupach z Izą do, do, do innego odcinka, który będę nagrywać wkrótce. Teraz w sumie mam chill, jeszcze jakieś takie rzeczy do załatwienia, takie bardziej papierkowe, więc lecę się teraz tym zająć, a później już mam wolny wieczór. Mam nadzieję tylko, że jak Marcysia i Tromba wrócą, to nie będą chcieli jechać na żadne jedzenie, bo będzie mi smutno, że nie będę mogła nic jeść. Godzina osiemnasta trzydzieści, a ja już mam ochotę się zabić. Nie no, jestem strasznie, strasznie głodna i w ogóle czuję się mega, mega słabo. Wziąłam sobie soczek, bo na dole Marcysia nagrywa i ten soczek nazywa się Moje Piękno. I jest z kolendrą, cytryną, jabłkiem i młodym jęczmieniem. Wydaje mi się, że to nie będzie dobre. Tak jakoś strzelam, że to nie będzie dobre, ale i tak najbardziej przeraża mnie ten ostatni sok, który ma w składzie chyba buraka. Nie, jakoś tak, no po prostu no nie jestem przekonana. Cały czas chodzę siku, dosłownie tak co pół godziny, bo no, piję cały czas tą wodę z cytryną i ja w ogóle należę do osób, nie wiem czy, czy to normalne, raczej nie, która nie umie napić się wody. Nie, wody, co ja gadam? Która nie umie jakby napić się wodą. O to mi chodzi, że wiecie, jak czujecie spragnienie, to normalny człowiek sięga po butelkę wody, pije sobie tą wodę i jest git. A ja piję butelkę wody i ja cały czas czuję suchość w ustach, dlatego ja wolę się napić jakiejś herbatki albo jakiegoś soczku.
Czy coś takiego. No ogólnie samopoczucie takie cztery na dziesięć aktualnie, ale oglądam sobie serial, oglądam sobie Szkołę dla Elity, o których tam mówiłam wam w poprzednim filmie. Nie chce mi się nawet gadać nic za bardzo, serio, więc po prostu zrobię reakcję na sok. Hmm. No dziwnie, dziwny zapach. Ta kolendra, Jezu, nie lubię kolendry, naprawdę nie lubię kolendry. Dobra, na szczęście jabłko tutaj się przebija najbardziej. Czuć taki posmak kolendry, ale nie jest to takie najgorsze, więc dam radę wypić, piję sobie i nie wiem, może sobie zaraz coś pogram, albo no, no kurde, nie wiem, co ja mam robić. Naprawdę, gadałam wcześniej z, z Trombą wczoraj, bo właśnie mówiłam mu, że będę nagrywać ten odcinek i on mówi, zobacz, jak ci się będzie nudziło. Właśnie mówił, że jak on robił coś takiego, bo też chyba dwa lata temu nagrywał taki odcinek do, do siebie na kanał, to mówił, że układał jakieś klocki Lego i w ogóle szukał jakiegoś zajęcia, żeby się czymś zająć, ale naprawdę, no tak jest. No jak, jak ja nie mam co jeść, to ja <laughs> nie mam co robić. Zawsze jak mi się nudzi czy coś, to ja wsiadam w samochód, jadę sobie po jakiś ramen, albo po jakieś jedzonko, albo nie wiem, myślimy co robić wieczorem, no to wsiadamy sobie w trójkę w samochód, jedziemy gdzieś po prostu na miasto coś zjeść. No jest mi, jest mi przykro. <laughs> Mam załamanie jakieś, naprawdę. Moi drodzy, <laughs> godzina dwudziesta pierwsza zero jeden. Piję przedostatni sok dzisiaj i dostaję już pierdolca. Siedziałam sobie teraz u góry i grałam sobie w Lola, bo już nie wiem co robić. Stwierdziłam, pogram sobie w gierki i zaczęłam czuć krewetki i mówię, czy ja mam jakieś halucynacje? Otóż nie. Ktoś tutaj...
Krokiet jadł krewetki akurat, wiesz? Widziałam, że, że jadł.
Nie, no masakra jest, ale dobra, staram się o tym nie myśleć. Tymczasem mamy tutaj soczek w kolorze pomarańczowym, który nazywa się Moja Supermoc. Niech to będzie moja supermoc, że przeżyję ten dzisiejszy dzień. Ananas, marchew, cytryna, jabłko. To może być dobre. Chyba że marchew będzie się przebijać, to wtedy nie za bardzo. Ale w ogóle, wiecie, że mi się tak beka kolendrą, bo miałam sok z kolendrą i normalnie jak mi się tak beka, to czuję taką kolendrę obrzydliwą. Nie cierpię kolendry. Mmm. Mmm. Jest okej, jest git. W sensie czuję tą marchewkę, ja nie lubię takich soków marchewkowych za bardzo. W sensie nie wiem, czy nie lubię, bo nigdy ich nie piłam, więc z góry za założyłam, że nie lubię, ale w sumie jest spoko, lubię marchewki, kocham marchewki, są przedobre. A teraz wracam wbijać rangę w Lidze Legend. Pa. Nie pamiętam, kiedy ostatnio chciałam iść spać o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć, bo taka jest w tym momencie godzina. Ale naprawdę, jeśli mam być szczera, no to czuję się dość e, średnio. I najchętniej poszłabym spać, ale jeszcze mam jeden sok przede mną, więc czekam jeszcze godzinę <sighs> i do spania, nie wiem, może sobie coś, coś teraz pooglądam albo poczytam książkę, w ogóle boli mnie głowa, no nie polecam. Mam nadzieję, że jutro będę czuła się dobrze, bo potrzebuję pojechać poza Kraków, dwie godziny drogi i jeszcze wrócić, więc spędzę jakieś cztery godziny w aucie i no mam nadzieję po prostu, że, <laughs> że nie umrę przez tą trasę. No. Ostatni sok na dziś. Yy, mamy tutaj pomarańcze, buraka, jabłko, imbir i cytrynę. Przysięgam, że jak wyczuję tutaj buraka, to się chyba zżygam. Uff, naprawdę jestem bardzo źle nastawiona do tego soku, boję się go wąchać. <laughs> Uhuhu. Uhuhu. Nie jest aż taki zły, jak myślałam. Muszę go wypić na raz po prostu, bo nie wytrzymam. Strasznie boli mnie głowa. Dostałam takiej migreny, że to jest po prostu hit. Mm, dlatego wypiłam ten sok szybciej o pół godziny niż powinnam, ale już po prostu nie mogę wytrzymać i idę spać, także no. Zdróweczko. Dzień dobry, moi drodzy, witam was w dniu kolejnym. Przeżyłam tą noc, zasnęłam od razu w sumie, jak wypiłam ten ostatni sok, bo strasznie bolała mnie głowa, ale żyję, dzisiaj się czuję dobrze. Właśnie wstałam, będę się ogarniać, e, ale najpierw chciałam zobaczyć, jak tam moja waga, czy coś już spadło i wam to pokazać, więc sekunda. O, pięćdziesiąt dziewięć, kurde, minęło. <laughs> pięćdziesiąt dziewięć i jeden podobno. Sekundę temu się zważyłam, było pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dziewięć, ale dobra, niech już będzie. Czyli w sumie nie jest to jakaś duża różnica, sześćset gram, serio mało. Jak, jak patrzyłam, jak Tromba to robił, to schudł o wiele więcej. No, w każdym razie tak, sześćset gram, trochę mało, trochę jestem zawiedziona, ale dobra, zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Właśnie się szykuję, bo muszę jechać załatwić kilka spraw. No, także widzimy się potem. Właśnie zapomniałam włączyć sobie mikrofonu i nagrałam cały fragment bez, bez dźwięku, także no, muszę powtórzyć. Jest godzina trzynasta trzydzieści, piję mój drugi soczek, dzisiaj musiałam go zabrać ze sobą w trasę, bo jestem poza Krakowem, więc nie jest taki ciepły, nie jest taki prosto z lodówki. Mam nadzieję, że przez to nie zmieni swojego smaku, ale mnie ręka boli od tej kamery, o Jezus. No, więc mam nadzieję, że przez to nie, nie straci, yy, nie straci na swoim smaku. Yy, Teraz muszę wracać do Krakowa. Mam nadzieję, że nie umrę. Ogólnie czuję się taka, no czuję się ogólnie w miarę git, trochę osłabiona. Yy, Też chciałam wam powiedzieć, że nie będę wam pokazywać tutaj, jak piję te wszystkie soki, bo to są dokładnie te same, te same smaki co wczoraj. Wczoraj był taki dzień zapoznawczy, żebym wam wszystko pokazała yy, i tak dalej. No a dzisiaj po prostu będę nagrywać sobie tak przy okazji, jak będę coś robić ciekawego. Teraz akurat jestem w aucie, jestem cały czas w trasie, będę w domu pewnie około godziny szesnastej, potem muszę nagrać jeszcze jeden odcinek. No, mam nadzieję, że dam radę. Tymczasem piję sobie mój soczek z jarmużem, chlorellą, cytryną i jabłkiem. Muszę sprawdzić koniecznie, co to jest to chlorella, bo kojarzy mi się to z jakimś chlorofilem albo czymś takim. No wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, zdróweczko i do następnego razu. Moi drodzy, dzień trzeci, dzień ostatni. Moje samopoczucie wspaniałe, dlatego że to już ostatni dzień i się nie mogę doczekać już godziny dwudziestej trzeciej, kiedy skończę ten challenge, tą dietę. No, zabieram się za picie kolejnego soczku i widzimy się później. Dzisiaj mam dużo rzeczy do zrobienia, muszę nagrać odcinek. E, zważyłam się też. Ważę teraz pięćdziesiąt osiem, czyli waga spadła mi jakieś kilo sześćset, siedem, kilo siedemset. Nie jest źle, ale nie jest też jakoś najlepiej, szczerze mówiąc, spodziewałam się jakiegoś tam lepszego wyniku, no ale to nic nie o to chodzi. Chodziło mi głównie o to, żeby oczyścić organizm, a nie schudnąć, bo wiadomo, że to tylko schodzi woda i to są takie puste kilogramy, przynajmniej moim zdaniem. No, także piję soczek i widzimy się potem. Moi drodzy, jestem właśnie w trakcie nagrywania odcinka. Jest drugi sok, godzina trzynasta trzydzieści. Pijemy, pijemy. Nie ma na co czekać. Ej, tak się cieszę, że dzisiaj już skończę ten challenge, naprawdę.
A właśnie Jojo zadał mi dobre pytanie. Czy zamierzam zaczekać do drugiego dnia, do następnego dnia jakby rano i sobie dopiero wtedy zjeść, czy czekam, aż wypiję po prostu dwudziesta trzecia trzydzieści i od razu wypiję sok i zaczynam jeść normalne rzeczy, ale nie. Czekam do następnego dnia rano, bo muszę się zważyć i jeszcze muszę lecieć na, na badania krwi, żeby mieć jakieś tam porównanie. No i co? Do dna. Jest git. Ten sok jest akurat spoko. Najbardziej nie smakuje mi, nie smakują mi te dwa ostatnie, ten z tym, bur- ten z tym burakiem. I z rana strasznie się przebija ten imbir w tym pierwszym soku, więc też nie jestem zachwycona i ciężko mi się go po prostu pije, a te są spoko. Najbardziej mi smakuje ten z, z malinami. No także zdróweczko i widzimy się potem. Moi drodzy, przechodzimy do picia trzeciego soku w ciągu dnia. Jest godzina szesnasta i to jest zdecydowanie mój ulubiony sok z tych wszystkich. Mamy tu malinę, truskawkę, jabłko i świeżą miętę. I dowiedziałam się, co to jest chlorella. Pisałam sobie w internecie i okazuje się, że są to jakieś algi morskie, które mają dużo witamin i minerałów. Także spoko. A teraz czas na soczek malinowy. Trochę mi przykro, bo chłopaki siedzą e, sobie teraz u Pateca i siedzę z nimi i nie jestem w stanie nic zjeść, ani wypić nic innego niż wodę albo te soki, no ale jakoś przeżyję. Nie, serio, dzisiaj oceniam moje samopoczucie na świetne. Przepyszny jest ten soczek, serio. To jest jedyny sok y, z tych wszystkich, który mogłabym sobie normalnie tak kupować i pić go y, no, cały czas, bo w każdym jest jakiś składnik, który mi nie pasuje. Tu jakaś kurkuma, jakieś tam za dużo imbiru, jakieś właśnie, kurde, kolendry, nie kolendry, buraki. A to jest y, zdecydowanie najlepszy soczek. Co to za przystojniak przyszedł? <laughs> Patrzcie, przyszła mi ostatnio paczka e, z nowymi itemkami dla świnek, nowy domek, taka kulka z siankiem i właśnie im posprzątałam. Pytacie się też często, co u świnek, no więc wam pokazuję. <laughs> Krokiet zawsze mi pomaga, jak, jak im sprzątam i siedzi sobie na domku. Patrzcie, jakie słodziaki! Martusia biedna e, pospinana jak zwykle. O Jezus, krokiet! Wiesz, kto pije ostatni sok? Wiesz, kto pije ostatni sok? No ja piję ostatni sok w tym momencie. Boże, dałam radę. Jak się cieszę, naprawdę. Ja już od jakichś dwóch godzin albo trzech nie myślę o niczym innym niż o tym, co ja jutro zjem. <laughs> W sensie, ja już po prostu już sobie różne przepisy poszukałam na TikToku, pisałam z moją mamą, bo moja, moja mama też jest na keto. Brałam od niej jakieś przepisy na to, na tam, na to, coś tam. Szkoda tylko, że jutro jest niedziela, to sobie nie skoczę do, do sklepu, ale już mam y, plan ambitny, żeby sobie na pewno rano zjeść jajecznicę, bo Jezus Maria, no jestem, jestem taka spragniona jedzenia, że sobie nie wyobrażacie, ale cieszę się, że dałam radę, znaczy no, ostatni sok jeszcze mam, jest przede mną. Zaraz też wskakuję do łóżka i idę po prostu spać, bo zjeść będę mogła dopiero jutro rano, jak się zważę. Chcę, żebyście zważę, pomierzę tam tą talię i biodra, tak jak robiłam na początku. No i co, skoczę jeszcze sobie na badania krwi. No i tyle. I tyle by było z mojej diety sokowej. Jeżeli kiedykolwiek ktoś z was chciałby przechodzić na taką dietę, To poczytajcie sobie o tym najpierw. Dobrze się przygotujcie, bo ten filmik to jest po prostu moje jakby odczucia. Pokazuję wam, jak ja to tam sobie przeżywam. No, także tyle, ale jest to dość restrykcyjna dieta, więc nie chcę, żebyście mm, myśleli, że to jest jakieś namawianie do tego. Po prostu chciałam sobie zrobić taki detoks, no i sobie zrobiłam, ale jeżeli wy chcecie zrobić coś podobnego, to oczywiście poczytajcie o tym sobie najpierw, czy w ogóle możecie, czy, czy jest to dla was wskazane i tak dalej. Dobra, zabieram się za picie soku i widzimy się już rano. O, cieszę się. Dobra, proszę Państwa, wstałam, jest kolejny dzień i w końcu dzisiaj mogę coś zjeść, ale najpierw chciałam się zważyć, no żeby sprawdzić, czy faktycznie coś tam schudłam, czy coś tam, w ogóle tą dietę polecają, jeżeli się chce szybko pozbyć kilku zbędnych kilogramów, ale ja tam w to nie wierzę, bo to i tak jest tylko woda, więc jakby pff, nie wierzcie w takie, <laughs> w takie bzdury. Dobra, wchodzę na wagę, tylko muszę odłożyć kamerę. Aha! pięćdziesiąt osiem i osiem. Coś tu jest ewidentnie nie tak, bo przecież zaczynałam z wagą pięćdziesiąt dziewięć i siedem. Jestem zmieszana, szczerze mówiąc, bo nie wiem, czy to coś z moją wagą jest nie tak, że tak pokazuje, czy naprawdę schudłam tak mało? No trudno, to i tak sama woda, jak już <laughs> mówiłam wcześniej. E, zaraz czekam, aż przyjdzie Jojo. Obudziłam się specjalnie o dziewiątej dwadzieścia, e, a nagrywki mam o jedenastej, żeby sobie coś zjeść i czekam, czekam jeszcze na Jojo, żeby mnie nagrał, bo chcę wam pomierzyć właśnie mm, moje biodra i talię, czy się coś zmieniło, chociaż też uważam, że raczej się nic nie zmieniło i, <laughs> i raczej się nie zaskoczę. Ja jadę jeszcze na badania e, i wam później wstawię screeny, także, także no. Dobra, jest już Jojo ze mną i zmierzę sobie teraz moją talię i moje biodra, chociaż tak jak już mówiłam wcześniej, nie wydaje mi się, żeby cokolwiek to ta dieta trzydniowa zmieniła, tak naprawdę. No i co, w biodrach dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli nic się nie zmieniło. sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt, no moi drodzy. No nic dziwnego, jak ja już po tych kilku dniach miałam taki wklęśnięty żołądek, że się w ogóle nie dziwię, że z tej talii mi zeszło. Proszę tu nie hałasować. Okej, ogólnie podsumowując, nie wiem, czy zrobiłabym kiedyś yy, sobie taki detoks znowu. No było to dość ciężkie i restrykcyjne, dlatego jeszcze raz powtarzam, jeżeli chcielibyście się kiedyś na coś takiego zdecydować, to sobie najpierw o tym poczytajcie. Nie sugerujcie się tym filmem jako jakąś zachętą, bo to jest po prostu... No chciałam sobie nagrać, po prostu chciałam sobie to zrobić, chciałam nagrać, yy, zobaczyć, jak się będę czuła i wam to pokazać. Cieszę się, że mogę jeść jedzenie znów. Tutaj wam się pojawią teraz screeny yy, z tych moich badań. <clears throat> Dobra, no więc to już było y, wszystko w dzisiejszym odcinku. Y, mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Jeżeli tak było, to zostawiajcie oczywiście dużo łapek w górę. To może y, będzie więcej filmów, gdzie testuję jakieś diety czy coś takiego. Mm, no i co, zostawiajcie też subskrypcję, żeby być ze wszystkim na bieżąco. A ja się już z wami żegnam i do kolejnych filmów. Pa! Dziękuję wam za obejrzenie mojego filmu. Jeszcze raz przypominam wam o Letyshops. Link do rejestracji znajduje się w opisie. Pa!